Jak znaleźć tłumacza konferencyjnego? Cześć, nazywam się Olga Skorupka. Jeśli oglądacie ten film, to prawdopodobnie poszukujecie tłumacza na spotkanie lub konferencję. I z tego filmiku chciałabym, żebyście zapamiętali jedną rzecz. Tłumaczenie konferencyjne to usługa specjalistyczna. Ci tłumacze, których słyszycie w słuchawkach, czy też widzicie na scenie, przechodzą zupełnie inną drogę edukacyjną niż tłumacze pisemni. Muszą nauczyć się jednoczesnego mówienia, słuchania, analizowania, emisji głosu, czy też notowania kilkuminutowej wypowiedzi. Zajmuje to przynajmniej rok intensywnych ćwiczeń, a znajomość języka, doskonała znajomość języka to jest tylko podstawa i punkt wyjścia. Zamawiając usługę specjalistyczną, taką jak tłumaczenie konferencyjne, nie warto powierzać jej znajomemu, który spędził kilka lat za granicą i świetnie mówi w danym języku, czy też nawet tłumaczowi, który niedawno przetłumaczył Wam dokumenty, o ile nie mają solidnego doświadczenia w tłumaczeniach konferencyjnych. Bo efekty wykonania takiej usługi mogą być podobne do efektu położenia glazury przez męża sąsiadki. Kolejna sprawa to wykształcenie. Warto szukać takich osób, które skończyły studia tłumaczeniowe ze specjalizacją ustną. Takie studia prowadzą m.in. Uniwersytet Warszawski, Uniwersytet Jagielloński czy Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu. Są też specjalne studia podyplomowe, takie chociażby jak European Masters in Conference Interpreting. I najważniejsze, tak jak w przypadku prawnika czy lekarza, warto zapytać o rekomendację zadowolonego klienta, ponieważ od każdej reguły jest wyjątek. Są tłumacze, którzy samodzielnie uczyli się zawodu i robią to naprawdę świetnie. Możecie też znaleźć tłumacza, który radzi sobie bardzo dobrze na konferencji technicznej, ale na przykład nie ma już tego czegoś, żeby tłumaczyć spotkania autorskie. Także rekomendacje osób, którym ufacie, to jest najlepszy sposób znalezienia dobrego tłumacza konferencyjnego. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, znajdziecie mnie na Facebooku albo na mojej stronie internetowej www.olgatlumaczy.pl. Znajdziecie tam też kartę, listę kontrolną dla organizatorów tłumaczenia konferencyjnego i oczywiście zachęcam do jej pobrania. Dzięki.